Tu jeszcze nie ma problemu Jest Gekon, menda I Teraz on się odwróci w tyłem, dupa Gecko, zawołaj go Jak ja mam go kurwa zabawić Czarek? No myślę, że on się nie odwróci teraz Tylko Ale też, że już nie wywróciłeś Żarcie leży, no co on jest głupi nie, ten kanał już nie prosi, spróbuj. Jak to nie? Kobieta znajduje na kroku. Mago Uchwytźmy żart, czy prawda? Co się stało z mężczyzną? W11, Wydział Śledczy. Dzisiaj o 20:45, TVN. Po co on robi? Po co on robi? Przepraszam, że nie chce. A teraz on sobie się oddam do sprawy. Wy już wypluł go. Nie zażar. Dziabnął go w oko może, ty, się przestraszył. Nie bój się go, zeżryj go. ten on jest, patrz on jest, ty, może tak... No bo on go zgniótł przecież, zmierzył go. No co on jest, gościu, no wstydu robić teraz. No bo on go za dupę złapał zamiast za łeb, jakby go, go za łeb złapał, to by od razu... Tak czeka, czekaj, chyci go, chyci, bo ten go, on wsadził go na nogi w oko. Drugi podejście, chyba go chyci teraz.

Czego tylko ten najdrobniejszymi na na On Teraz się zatrany. z nim bawić Tarny będzie. Smaku i wszystkie kolory i zapachy lata. Warzywa Hortex. Lato przez cały rok. W końcu no, dobra, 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 będzie dobra, dobra, GIT się go boi, tajsz. Teraz. Bo się go kurwa boi. Przygotuj się na On nie wie, co to jest. No jedzenie już ma napisane na brzuchu. No nie rób wstydu, gościu, no. Pierwsze twoje wideo i lubisz lipę? Bo on pierwszy raz w życiu widzi tak jest wiersz. Drugi, poprzedniego pierwszy właśnie użyło. Zaczęło poprzedniego nagrywać. Teraz He, chyba <grywa> za nóżkiem ci go chwytał. Internet może być bardzo najlepszy z telefonem Mokiem 2735 i z szybką transmisją danych. Teraz już od 2 zł za... Ajka! Mako, mako, Mako! Za główeczkę i am. No zemrzli go! Dobrze, no. No o jaki dobry gekonik. A mm. ...w jest sprawiając, że włosy stają się grubsze. to działa? Klientki mówią, że jej włosy są bardziej gęste i piękniejsze. Kapilit piękne włosy. E. Sponsorem programu jest producent preparatu Feblisa. Jakie wierzę. Ja mam że... ja będę takie zwierzaki połać zaraz. Mówiłem, że mógł chomika kupić małego. Gdzieś jak ta baba się z na się właśnie, jak powiedział się chumiku, jak no pojebalego. No dobra, ale myszkę taką małą. taka sytuacja